Jest symbolem ochrony kuźnickiej przyrody. Stoi na straży natury i bioróżnorodności. Dlatego zaproponowano nadanie mu tytułu pomnika przyrody i nową nazwę – Dąb Strażnik. Ma około 140 lat. Rośnie na terenie dawnego cmentarza, na którym nadal są zachowane przedwojenne groby i fragmenty rozbitych nagrobków. Jest więc także strażnikiem historii, jako łącznik przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. Drzewo wyrosło na skraju lasu, co spowodowało, że zaczęło rozgałęziać się dość nisko. Korona pozbawiona jest głównego przewodnika, co nadaje mu wyjątkowy charakter, niespotykany nigdzie indziej na terenie miasta. W całym Wrocławiu mamy ponad 100 pomników przyrody. Objęcie drzew ochroną prawną oraz otoczenie szczególną opieką pozwala na zachowanie ich dla przyszłych pokoleń, a także zwiększa świadomość ekologiczną mieszkańców.